Ale mają herosy, które wbiegają do przodu.
Wpływów stosunkowo. Ja bym powiedział, że kibic polski naj, dla mnie najbardziej jest bliski, też pracowałem.
Trzeba piknąć coś takiego... Hmm. Może Nasusem bym zagrał? A nie, Garen dobry w Nasusa to jednak nie.
To jest zawsze jest w nas i to znaczy dobre i złe rzeczy.
Może Olaf jakiś?
Za granicą masz dużo więcej wsparcia, dużo mniej.
Albo może Gnarem zagram, tutaj jest spoko.
W Polsce jesteśmy bardzo przyzwyczajeni też trochę do
Kennen, no nie chcę grać Kennenem z dwoma A P kami już. Ja się z nikogo nie śmieję, chyba że komuś się nie udało zrobić perfect splitu, to wtedy się śmieję, bo mi też się nigdy nie udało. Więc mamy radochę z tego, jak komuś też się nie udaje. No elo, Garenson. W tym matchupie to jest yy, chill. Jedyne, co trzeba uważać, to żeby jakoś w okolicach szóstego levela nie dać się obić jakoś, bo na szóstym levelu on robi flash, flash Q R, Ignite i mnie zabija. Ale jak nie będę obity przed tym, to mam kontrolę cały czas. Widziałem, że Broken Blade grał yy, Nocturnem na topie, ale grał chyba tylko jedną grę. No wydaje mi się, że jest okej. Od tego momentu, w którym zmienili mu pasywkę, no nie gra się go na solo liniach, ale wydaje mi się, że nadal jest spoko. Akshanem nie będę grał, nie. Kiedyś trochę grałem, ale już nie grałem chyba z dwa lata. Ten ziomek na popie to jest chyba One Trick Zaka, nie wiem, czy był zbanowany. O, moja Akali chyba umiera. Śmierć level jeden to nie zwiastuje najlepiej. Pierwszego flasha się chyba nie dało. Nasusem nie wiem. Zależy, co będą pikować. Kayn na topie nadal grywalny. Nie jestem fanem słowa nadal, bo nie wiem, czy kiedykolwiek był grywalny, a przynajmniej nie, nie widywałem nigdy tego herosa na topie. Może być grywalny, ale czy jest dobry? No ja wątpię. Zazwyczaj jak widywałem, to pod Asasyna i pod proksowanie wave'a tutaj z Ghostem i Ignite'em, żeby w ogóle nie lane'ować. Dobra, no postaram się go po prostu ciągle zapuszowywać tutaj. Biorę W i pcham wave'a na pałę. W międzyczasie będę go obijał. Teraz postaram się użyć W, jak on będzie podchodził pod creepa. Dobra, niestety nie dostał. Będę miał Q na kanona, będę miał. W tym matchupie nawet można z Coolem grać niby. Dobra, udało się go obić trochę. Ja chcę sobie wardować. Gdzie się Nocturne pokazał? Yy, nie jestem pewny. Może przez mida przechodził do topa? Na bocie był. Kurde, nie patrzyłem na minimapę. Na midzie padliśmy. Drugi dedzik w trzy minuty. Prison Mike na Akali nie oddaje póki co. Warduję sobie na wszelki. W połowie rzeki, bo Nocturna mają. I spamuję dalej Q wave'a. I go puszuję na pałę. No jak będę miał już yy, pieniądze na jakiś fajny recall, recall, yy, na jakiegoś fage'a albo coś, wtedy po prostu robię recall T P i on jest uwięziony na linii trochę, bo gra bez T P K. Na początku nie mam obrażeń, żeby go zabić, ale właśnie tak po pierwszym recallu już. Czy ja chcę zhardpushować i zinwajdować go razem z moim teamem? Chciałbym to zrobić. Garen schodzi jako pierwszy, użyję Q w kanona, żeby to się szybko dopuszowało. Żeby zaczął tracić. Pytanie, czy to się zdąży dopuszować, no powinno. Im dłuższa tutaj walka będzie, tym lepiej dla mnie. Bo on już tam zaczyna tracić. Postaram się go tutaj trochę może zaunować, żeby stracił czas.
Trafię? Dodge'ował, ale dobra, stracił całego Cannon Wave'a, więc takie coś dla mnie przynajmniej jest okej. No drużyna niestety dostaje stompa, ale... Ale dla mnie to, to jest spoko. Nawet więcej niż Cannon Wave'a stracił, bo jeszcze teraz traci. Dużo creepów zmisowałem, powinienem mieć, nie wiem, trzydzieści osiem przynajmniej. Jakbym nie schodził, to miałbym pewnie o wiele więcej, ale... Ale on przynajmniej stracił więcej niż ja. A nie tym kół? Dostał. Dobra, chyba zacznę się już tak tradeować niby głupio. A niby nie, bo za chwilę będę chciał zrobić recall T P. A szkoda, że tym kół teraz nie trafiłem. Chyba dopuszuję na tym wave'ie, co teraz idzie, robię recall T P i... I mam dużą przewagę, jeżeli chodzi o itemy. Bo on nie zrecalluje. No jak zrecalluje, to straci. Dobra, idę recall T P, wracam na linię i puszuję go dalej. Nie chcę mu dać zrecallować za darmo w takim matchupie. Mam na Phage'a, mam na buta, więc super recall dla mnie. Miał dużo movement speeda. No i jak on zrecalluje, no to traci wave'a i biorę na pewno plate'a, a może nawet dwa. Więc takie coś myślę, że to spoko. Jeżeli bym bardzo chciał, to bym mu nie musiał recallować, ja mógłbym grać po prostu nadal linię, bo i tak wygrywałem, ale, ale może w ten sposób będzie lepiej. Dobra, no drugiego na pewno nie wezmę, ale przynajmniej trochę obiję tower. Ma tylko buty. Tylko albo aż, bo to Garen. Tarkuję go pod połka. Dobra, stracił dwa creepy tutaj. Zawsze coś. Muszę uważać, żeby jeszcze raz się nie dać obić, bo jak się raz dam obić, to później zawsze może we mnie flashnąć. Na takie coś muszę uważać. Więc tak naprawdę na każdego trade'a muszę uważać. Bo jeden słaby trade i później tracę całą presję na linii. Muszę uważać tutaj zaraz. Obiję go trochę i... Dobra, jednak Nocturne się pokazuje, to nie muszę uważać. Myślałem, że na Void Graby już schodził, ale wojna nam idzie była. Trafię? Close. Ale dobra, zwarduję sobie teraz znowu w połowie rzeki. Nocturne nie ma many, więc może będzie szedł do bazy. Nie, do mida nie chcę schodzić losowo. Jak wiem, że go mogę obijać. Albo grać pod plate'y. Jakbym wiedział, że nic nie mogę wziąć i by one-shotował wave'a, to spoko, ale wydaje mi się, że mogę powiększyć przewagę. I na Void Graby na pewno chcę schodzić i utrzymywać push. Teraz drugi plejcik. Tego trochę obiję. No nie jakoś dużo, bo to Garen i tak się wyleczy, ale zobaczę, czy on recalluje.
Raczej fejkuję recall, ale... Ale nie wiem, czy chcę flipować. Może po prostu go zapuszowuję, zapuszuję, sproxuję wave'a i zrecalluję. Trochę się cykam, bo Jona schodzi do topa. To nie wiem, czy tutaj Nocturne jeszcze jest? Czy ziomek tak o poszedł swardować? Trochę podejrzane, że tak schodzi. Chyba że oni to robią, ale wątpię. Dobra, nie robią póki co. Kurde, nie zdążyłem. Ale przynajmniej dostał. Nocturne to robi, ale no nie za bardzo mu przeszkodzę. Mogę tutaj podejść, ale... Ale do końca na pewno nie pójdę. O, dobre Q. Muszę teraz uważać na Arkę Nocturna, ale dobra, widzę go. Garen tam schodził, więc zacznę im pingować. Dobra, wrócił. Do creepów misuję. Ja tego wave'a i zrecalluję raczej. Ja zdążę to spuszować z Mega Gnarem. Yy, może być ciężko, ale... Ale może, dobra, on nie kontestuje, więc na pewno to spuszuje. Ja chcę zostać. Nie wiem, czy on podnosił Honey Fruita, chyba podnosił. Raczej nie będę schodził tutaj. Biorę plate'a. Staram się go trochę kajtować. Muszę uważać na jakiegoś flasha we mnie. O, słaby movement. Chciałem tego autosa rzucić. Co sądzę o Fiorze w tym sezonie? Nie wiem, no nie widuję za dużo one-tricków tego Herosa. Yy, więc nie wiem, czy Heros jest słaby, czy ludzie przestali nim grać. Czy to i to.
Enemy has been slain. An ally has been slain.
Zadowolony jestem z przyszłych buffów. A co się zmienia w Gnarze? To nie było coś, że trzy A D mu dają albo coś? Muszę teraz uważać. Bo jeżeli trafiłby mnie całym combo, to mógłby mnie zabić akurat. Bo ma Ignite'a. Ale jeżeli trochę się uleczę z Fleeta zaraz, to już będzie git. O, trafiam każdym kół teraz, więc git. On za bardzo nie może grać. Po tym wave'ie mam Trinity. Mam superwizję w botside, więc może po tym wave'ie zrecalluję, żeby tutaj nie paść jakoś, bo nikogo nie widzimy. O, Poppy tutaj jest nawet. Supporta. Nocturne tutaj jest, no jest imprezka. Ja po tym wave'ie po prostu recalluję. Po Trinity. Mogą próbować mnie dive'ować z tą Poppy. Akurat będę miał T P K, więc to jest ok. Może jeszcze sfarmię te dwa creepy, choć to też trochę ryzykowne, ale... Ale sfarmię. Nabiję sobie teraz Mega Gnara, więc wątpię, żeby byli w stanie mnie zdejmować. Muszę walić na Hex Flasha na plecy. O.
Bez Ignite'a i bez Erki. Ja idę recall T P. I one na bocie, nie wiem, czy tapnął na plecy, czy po prostu tam pobiegł. No ja ryzykowny recall tutaj, bo właśnie. Kurde, myślałem, że zdążę zrecallować. Trollowałem trochę. A teraz trochę stracę. Stracę pewnie dwa plate'y i wave'a, abym nie tracił nic za bardzo. Nie jestem zadowolony z tej dedówki. No chyba i tak tepuję na topa po prostu. Ty, nagle cała moja drużyna wygrywa, a każdy dostał stompa. Chyba git. Ma Tiamat, więc teraz już nie będę brał plate'ów na pewno. O, słabe Q. Może dostanie? Nie. Szkoda, że tym Q nie dostał, bo być może byłby potencjał na jakiegoś dive'a tutaj. Czy ja mogę tu podejść pod Demolisha? Chyba ciężko. Ale może, może się uda. Trochę H P stracę, ale... Ale Demolish sprokowany. Chociaż tak chyba nic z tego nie wezmę, bo teraz już plate'y znikają. Tu na topie? Oj, nie wiem, nie planuję. Tutaj niebieski do krzaka, żeby tutaj zostać szczyzowany, bo nie mam flasha. On może teraz spróbować grać pod dojazd, bo ja nie mam flasha. Ktoś tu jest, że on tak podchodzi? Trochę się cykam. Nie chciałbym znowu paść. Kurde, każdy kumisuje teraz. Jakby tym dostał, to prawdopodobnie zabijam, ale opalę mu flasha. Chciałbym, żeby przywrócili Everfrosta. Nie wiem, no nie grałem tego na żadnym herosie, więc nie mam zdania. Trochę obawiam się Erki Nocturna tutaj. Próbuję zagrać pod tower. Faktycznie jest tutaj Nocturne. Chcę się odbić od głowy Rell. Ale... Ale nie przeżyję tutaj niestety. O, może? Nie, niestety miał range'a. Ale może tutaj Akali ich wyczyści, będzie miał Erkę. Tutaj powinno być trzy za jeden potencjalnie. Jeżeli dobrze zagramy, a nie wiem, czy dobrze zagramy, bo nie wygląda to najlepiej. Oj, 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 dopiero teraz Akali ma Erkę. Powiem tak, no to nie było najlepiej zagrane. Pasteraka kupię w tej grze. Tak nie ma tragedii, bo jeden za jeden, ale mogło być jakieś trzy za jeden, albo na pewno dwa. Biznes soloku? Nie wiem, w ogóle nie widuję. Studia sportowe? Słyszałem, ale raczej useless coś takiego. Idę. <laughs> Tam się robi, no tam się zostaje sportowcem, no ta. Co tu jest? Nikt, to co on pinguje? O, niezły kanon. To w poprzedniej grze każdy u mnie dostał stompa. W tej grze każdy u mnie stompuje. I nic nie muszę robić. Tak to działa właśnie na tym soloku?
Your team has destroyed.
Czy ktoś będzie tepował na topa? Dobra, Ziggs tepuje. Uważać. Nie wiem, czy mogę podchodzić na tego wave'a. I byłem ok wizji, ale jest szansa, że tutaj Poppy przeszła między tymi wardami na rzece. Więc nie wiem, czy chcę ryzykować. Niby mogę mieć realnie daleko. Może bym tutaj podszedł. Dobra, teraz już powoli mogę zacząć podchodzić. Ale jest wojna na czacie, ty. Całą grę ziomki piszą. Taka wojna. Ja mam mega gnara niestety. Ale jakby sfejszokował, to można zabić. Trzeba uważać, bo oponentów póki co było więcej, ale teraz już nie będzie więcej, bo, bo nasi przybiegli. No i dobra, naprawiłem K D A. Chyba git. Ja chcę flashować. O, nice try. <laughs> Ty, Janę tu jest, skądś tu wziął? Dobra, ja nawet tam nie biegnę, bo zakładam, że go zabiją. Wezmę sobie wave'a i zrecalluję. Pójdę recall i może tepnę topa. Nie wiem, czy Akali tam nie idzie, zobaczymy. No kurde, ja tam chciałem tepować na tego pinka. Teraz też tepnę, ale nie wiem, czy chcę go gonić. Ja po prostu sobie tepnę, żeby po prostu zagrać tutaj pod rzekę i ewentualne kampy. Duża szansa, że tutaj zabiję teraz tego Varusa, jakby podszedł. No dobra, nie podchodzi. Oho. On flashnął? Tak.
You have slain an enemy.
Chyba mi się nie udało uratować ziomeczka. O kurde, nie zdążyłem zerkować szybciej. Nie wiem, czy mogłem, ale chyba mogłem. Dobra, idę recall znowu, bo co mam robić? dwa za jeden, na którym bez flasha. Kupię teraz tabisy. Pójdę to, a później trochę armora na pewno kupię, bo oni są full A D. Co tam się dzieje? Jakaś wojna. Na tym wave'ie będę chciał się bić, jeżeli on by podszedł. Zabić go raczej nie zabiję, ale mogę go trochę przegonić. Muszę uważać, bo bez skoku akurat on mnie może spróbować dojechać. Dobra, red buffa mam teraz, to będzie się przyjemnie grało. Podejdę tutaj pod wave'a. O! Tutaj możliwe, że będzie wojna. Bo oponenci będą schodzić z mida, więc trzeba uważać. Ale powinniśmy dwa na dwa na pewno wygrać na jakąś Poppy tutaj. Uważać właśnie na agra z red buffa. O. Wygląda nieźle.
An enemy has been slain. Unstoppable.
Wojna tu będzie, mamy tepeki, nie mamy tepeków, to nie wiem, czy chce się tutaj bić na czterech chłopa. Chyba strollował. Dobra, free kill. Nie muszę tu flashnąć, ale... Kurde, to we mnie leciało. No dobra, przynajmniej zabiło Nocturna, dzięki temu, że flashnąłem do nich. To nie ma tragedii. Ale z każdej strony mnie atakowali. Bym kupił jakiś useless item. Typu to. Moja Akali miała w trzeciej minucie zero dwa i z pięć creepów, a ma pięć dwa. Nie wiem, jak to się stało, ale dobrze dla mnie. To nie jest zła gra. To jest dwadzieścia jeden, ile obrażeń? dwadzieścia k. Mogłem ciągle go hitować, to trochę nafarmiłem. Wykierowany, no ta. Teraz skierowali, poprzednia gra to była trochę dziwna. Taka była. W piętnaście minut daliśmy F F A i było pograne.